Halo, halo, witam wszystkich serdecznie z tej strony Mist. No, dziś wracam do Was z trochę innym materiałem niż zawsze. Nie będziemy mieli dzisiaj żadnych replayów, kurczę, z naszego pierwszego sezonu, które jeszcze obiecuję może w wolnych chwilach, jak będę oczywiście miał czas, to postaram się coś nagrać. Dzisiaj mm, informacje. Dzisiaj dużo, dużo, dużo fajnych informacji. Polecam, żeby to sobie tutaj, kurde, wysłuchać, bo masakra, tyle się tego ostatnio nazbierało na naszej tutaj małej polskiej scenie Warhammera i ogólnie też może na, na, na Total Warach. To, to postaram się tutaj wszystko tak w jedną kupkę zebrać i, i żeby wszystkim pasowało, to tak może to streszczę w filmiku. No i nie będę przedłużał, przechodzimy od razu do rzeczy, tak? Czyli pierwsza sprawa, czyli panowie, yy, dwie rzeczy, jeżeli chodzi o tu nasze te małe forum, tak? Czyli nasze małe forum, nasze małe, naszą małą scenę Warhammera i co się dzieje. Po pierwsze, yy, może zacznę od tego, czyli turniej w kopalni. Wiem, że już jest gdzieś tam na ukończeniu. Turniej w kopalni jest gdzieś na ukończeniu i niedługo prawdopodobnie, może jakieś info będzie, nie wiadomo, może będzie nawet stream, ale też nie jestem pewien, bo jeszcze nie obiecałem w sensie Kacprowi, ale Kacper się starał, żeby był jakiś stream z tego finału, tak? Żeby był stream z tego finału, no i finału między Hadwarem a Wilamosem, tak? Hadwar kontra Wilamos, czyli finał naszego turnieju w kopalni i miano najlepszego górnika i nagrodę oczywiście zafundowanej przez Kacpra, więc to jest jedna sprawa. Czy będzie tak jakby stream z tego? Nie wiem. Jak nie będzie, to chociaż postaram się może wystąpić takie replaye od Kacpra i nagrać to wszystko. To byłoby chyba też dosyć fajna forma, jak mi się oczywiście nie uda zrobić na żywo z tego jakiegoś materiału. To to jest jedne, jedna sprawa. Druga, bardziej może paląca i, i bardziej mnie interesująca, czyli panowie, drugi sezon ligi, drugi sezon ligi i zapisy. Zapisujcie się, kurczę, zapisy jeszcze, jeszcze są do siódmy, siódmy czwarty, godzina dwudziesta druga, czyli w sumie tak, do końca tygodnia, tak? Do końca tygodnia tego będą jeszcze zapisy. Oczywiście już tutaj niektóre osoby nam się z pierwszej ligi zapisały, czyli z pierwszego sezonu, przepraszam, zapisały. Mamy, widzę, kilka nowych twarzy, ale na sto procent też wiem, że niektóre osoby już troszeczkę się materiałem przejadły i, i powiedziały, że raczej nie będą w drugim sezonie grały. Nie wiem, szkoda, szkoda, ale nie można oczywiście nikogo zmuszać. Fajnie, że zagrały w pierwszym sezonie. No a co, a jak wy oczywiście lubicie Warhammera, to, to szybko jeszcze dajcie info gdzieś tam wszystkim znajomym i w ogóle, no i dopisujcie się do tego turnieju. Jak oczywiście drugi sezon się zacznie, to będzie taka sama procedura, wszystko będzie tak samo działało. Przysyłacie replaye, jeżeli będziecie mi dawać jakieś info, żeby to wszystko nagrywać, to jak najszybciej się postaram to zrobić. Oczywiście, jeżeli będę miał czas, bo też nie, nie, nie bardzo niekiedy z tym wszystkim stoję. Więc to chyba tyle, to chyba tyle, jeżeli chodzi o, o turnieje na naszej polskiej scenie, takiej, takiej powiedzmy dla wszystkich.
To jest jedna sprawa. Czyli to jest jedna sprawa i to kończymy. Dobra, przechodzimy może od razu do drugiej sprawy. No i druga sprawa to powiem tak, no kurczę, na naszej, naszej scenie Warhammera polskiej, no, no są wyzwania, są wyzwania, a mianowicie grupa Polskie Młotki pod przywództwem Pyrusa no rzuciła wyzwanie klanowi SacredBand i klanowi Hakapelitów, czyli kurczę, taka, taka trójca się zrobiła w zasadzie, no nie wiem, polskie młotki tutaj zaczęły szarżować i wysłały taki dosyć ciekawy materiał, coś tam mówi, jakieś o ustąpieniu pola i w ogóle nie wiem, o co chodzi. W ogóle tu mamy taki pierwszy sneak peek, bo to chyba Marcel jest tutaj. Marcel będzie w szocie z dwoma mieczami i tam nie wiem, kto jeszcze z polskich młotków. Może to jest Hadek w tle, kurczę, bo to chyba nie jest Pyrus i puszczę to wam. No patrzcie, kurczę, Marcel, patrzcie poważnego Marcela. Wbił te miecze i w ogóle nie wiem. Jeszcze raz. No dobra, fajnie. No i kurczę, może o, patrzcie, minę Marcela, jak wyzywa Hakapelitów i klan SacredBand na taki mały, dosyć niespotykany clan war, tak? Dawno czegoś takiego na Total Warowej naszej scenie nie było i mam nadzieję, że to wszystko się uda. Jeszcze konkretnego info nie mamy, tak wstępnie coś myślę, że może za dwa tygodnie, może nawet troszeczkę dalej wszystko tutaj ruszy. Może gdzieś będę też na bieżąco Was postaram się poinformować, jakie są wystawione są, że tak powiem, składy. Oczywiście jak będą replaye, też będę to wszystko dla Was nagrywał, żeby to wszystko było tego uświetnione jak najbardziej, żeby to w czasie tutaj się nam, o, to znaczy może ostało w czasie, tak to ładnie powiem, żeby zostało to gdzieś jakiś ślad na forum, czy gdzieś może coś się zrobi. Więc no kurczę, szacunek Pyrus, szacunek Pyrus dla polskich młotków i tutaj Marcel i wszystkich chłopaków, no wyzwali tutaj Hakapelitów. No to, to, chyba, to chyba był poważny błąd, powiem tak, no z mojej strony, no SacredBand, co mam powiedzieć, no kurczę, no tu nas pewnie oklepią, ale my się nie poddajemy. My się nie poddajemy, to też będzie w ogóle mianowicie co do kolejnej sprawy, której zamierzam powiedzieć, więc musieliśmy odpowiedzieć trochę też na te wyzwania. Ja odpowiem tak, SacredBand się już na pewno zgodził na, na wyzwanie tutaj młotków i na pewno będziemy z nimi grać, o ile to wszystko dojdzie do skutku i tam chłopaki się nie wycofają. Mam taką nadzieję, że jednak do tego nie dojdzie. I Hakapelici pewnie też, ale wiadomo jak to ze skawenami, oni to w ogóle nawet ich nie widać, potem na końcu gdzieś wychodzą i zalewają świat i jest potem wiadomo, jest źle, jest źle. Więc to jest wyzwanie polskich młotków na naszej Warhammerowej scenie. To chyba też powinniście się tym zainteresować, bo będzie, będzie na co popatrzeć, tak sądzę. No i przechodząc właśnie do tego, że tak powiem, to jedno z drugim się łączy. No a mianowicie, no, panowie, klan SacredBand otworzył na nowo rekrutację, tak? Otworzył na nowo rekrutację, no w związku, że tu będą się w ogóle, Chińczycy się zbliżają, w związku, że w ogóle mamy dużo ciekawych rzeczy i eventów na naszej scenie, typu właśnie te wszystkie ligi, te wszystkie inne jakieś turnieje będą może organizowane jeszcze.
Więc mamy otwartą rekrutację. Jeżeli ktoś jest chętny, to zapraszam. No oczywiście chyba nie będę musiał tego tłumaczyć, że kultura osobista jest bardzo ważna i dużo innych fajnych aspektów. No w skrócie, po bezpośrednie info można sobie się zgłaszać do mnie bezpośrednio, tak? Do mnie albo do kogoś innego tam z członków klanu, ale chyba ja się tak najwięcej rekrutacją zajmuję, więc do mnie kierować pytania. Na naszym Discordzie, tak? Gdzieś w linku też wrzucę ten, ten, zresztą zawsze chyba nawet jest ten link do naszego Discorda, więc tam się zgłaszajcie, szukajcie kogoś i pytajcie, jak ktoś był zainteresowany. Oczywiście też zapraszam normalnie, nie, nie musicie być u nas w klanie, żeby po prostu wbić sobie, jak ktoś wieczorem jest, to można sobie z nami pograć, kogoś złapać na Warhammerze. Na przykład ja często na Warhammerze siedzę ostatnio. <clears throat> Więc to chyba tyle. To dlatego przy okazji właśnie, że Pyrus tu wezwał nas, więc musieliśmy zrekrutować kilka nowych osób na scenie, bo nasze siły zostały uszczuplone przez ostatnie wojny, no i klan był trochę osłabiony, ale wydaje mi się, że nasze nowe nabytki tutaj, które się zgłosiły, będą godnie reprezentować nasz klan. Ja jestem tutaj pełen nadziei dla nich. No i to takie kurczę, jak ktoś, jak jeżeli oni będą w ogóle to oglądać, to no panowie, pokładam w was duże nadzieje. Duże nadzieje, że jednak będziemy tutaj znaczącą siłą na scenie Total Warów. No, powiem tak, będziemy, żebyśmy byli najlepszą tutaj, naj, najlepszym klanem, największą siłą na scenie polskiej Total Warów. O tak, to jest takie moje małe marzenie. No póki co chyba Hakapelici lekko, lekko mogą być lepsi, chociaż nie w moim odczuciu, ale ja to podejrzewam, że wiele, wielu, wiele osób tak sądzi. Dobra, i na tym skończmy chyba ten temat. Więc rekrutacja otwarta i Clan Wary. To będzie w przyszłości też. E, powiem tak, jeszcze taki mały sneak peek e, i przechodząc niedługo do kolejnego, że no, jeszcze mamy kilka fajnych projektów, które chcę zrobić tu dla Was na YouTubie, ale to na razie jest tajne. To jest na razie takie tajne info. No i więcej oczywiście będzie, jak będziecie na bieżąco to wszystko śledzić, to się coś ujawni. Więc jeszcze coś ciekawego tu się trafi. Po, pomimo, że będzie sezon, że będzie ten Clan War, to jeszcze może jakiś inny projekt, albo nawet dwa projekty, jakieś może inne serie tutaj będą na naszym klanie SacredBand T V. Postaram się tutaj zrobić, więc chyba też powinniście się tym, znaczy mam nadzieję, że się zainteresujecie i będzie pozytywny odzew, bo wiadomo, yy, robię to oczywiście dla siebie, bo mi się to podoba, ale jak mam też jakieś komentarze i w ogóle ludziom się takie coś rzeczy podobają, w sensie, że ktoś napisze, że fajny materiał czy coś, to mi się też tam dosyć yy, przyjemniej pracuje wtedy. Więc tyle. To tyle chyba z naszej polskiej sceny Warhammera. No i przechodzimy, kurczę, przechodzimy do tego Big Newsa, moim zdaniem Big Newsa, a mianowicie do traileru nowego D L C ka z Warhammera dwa. I nowy D L C z Warhammera dwa, czyli Prophet i Warlock, tak? Ja na chwilę się tutaj, kurczę, zamknę, wydaje mi się, że tak można. I sobie puścimy tego trailera.
Okej. No kurde, no nie wiem jak wy, ale dla mnie to hype jest. Hype jest, jeżeli ktoś jest fanem jaszczurek czy szczurów, to no, po trailerze było widać, że trochę ciekawych tam jednostek nam znowu pododawali. Wiadomo. Wiadomo, wiadomo. No i co? Kurczę, przechodzimy dalej. Yy, hmm, hmm, hmm. Co w ogóle pierwsze mogę powiedzieć? No jeżeli oczywiście ktoś jest fanem jaszczurek, czy tam w ogóle Warhammera dwójeczki, to można się już pewnie zaopatrzyć w tego D L C ka, on tam za dużo nie kosztuje, chyba z trzy dyszki niecałe, więc to jest pierwsze. No i co? Co w ogóle mamy fajne? To jest dużo, dużo ciekawostek będzie, tak? To trochę z angielskiej tej strony sobie skorzystam. Dużo nowych mechanik, dużo nowych jednostek do jaszczurek i skawenów w tym D L C-ku. Nowi lordowie oczywiście, no ja tu będę w ogóle czytał za chwilę pewnie nazwy, ale to będę je przekręcał. No i takie podstawowe rzeczy tu jeszcze są, tak? Czy po prostu ci nowi lordowie będą w obu kampaniach typu Vortexu i w tym Mortal Empires.
No i odpowiedź jest oczywiście pozytywna, że będziemy, że nowi lordowie będą się bić i o Vortex, czyli w tej małej kampanii w dwójce, i będzie można zagrać tymi frakcjami w Mortal Empires, tak? Więc tutaj nie ma żadnych problemów. Co jeszcze w ogóle też będzie wypuszczone z tym D L C, tak? Jakieś nowe mechaniki, w ogóle to będzie później, tak? Doomsayers Update w ogóle też będzie, podejrzewam, jeżeli będzie po prostu statystyki, na jakie te jednostki później będą w jakimś tam czasie dodane, albo jakieś inne będą materiały, to postaram się oczywiście na bieżąco to wszystko tam wam tu wrzucać i jakoś analizować. To tylko takie suche dane i teksty, powiedzmy, co będzie, więc tylko tyle. <clears throat> Nowa mechanika, jakiś Skaven Under Empire tutaj, po prostu coś takiego ala, z tego co tu wyczytałem, tak? W skrócie po prostu jakaś taka nowa mechanika do Skavenu, chyba wszystkich, tak? Lordów zrozumiałem, z tym D L C-kiem nowym będzie, że tak jak były te Pirate Cove, tak? W tym D L C-ku o piratach, więc to chyba najważniejsze. Co jeszcze? Mm-hmm. Lizardmeni za to dostałem jakiś specjalny quest, tak? Jakiś specjalny quest tutaj, żeby obudzić tego legendarnego Slana, jakiegoś tego Lorda Kroaka. To jest coś takiego fajnego i darmo przy okazji Bretonia też dostaje jakiś tam rework, ale głównie chyba kampanijny. Na razie nie będę tego kurczę tutaj, że tak powiem, analizował. Oczywiście ktoś może sobie na filmiku zatrzymać, zresztą inaczej wejść na stronę Total War'a zwykłe, na ten blog i przeczytać to wszystko. Więc no, to takie kurczę fajne. Wydaje mi się, że tu jest dużo ciekawych informacji, ale to jest głównie kampanijne, ale kampanię też oczywiście będę chciał sobie pograć, jak wyjdzie, więc to fajnie, fajnie, że oczywiście jest duży patch. No, kolejna, kolejna informacja to taka może trochę, hmm, no jakbym, jak mam to powiedzieć, no to wiadomo, nowy D L C wychodzi i wszystko i ja jestem w ogóle w ciężkim szoku, że, że nawet, nie wiem, czy jesteście tego świadomi, ale ja sobie znalazłem informację, że nawet tego w polskich wiadomościach też wiedzą o tym patchu. No zaraz tak każdy się pewnie zastanawia, o co chodzi, tak? No ale co, no? No patrzcie, ja sobie tak przeszukiwałem internet i patrzcie. Zobaczcie. T V P jeden, no i informacja o protokole zniszczenia. Mi się wydaje, że kurczę odkryli skawenów. Nie wiem, czy powinniśmy się przejmować tym, czy nie. No, Czeremis już chyba się nie ukrywa tak dobrze jak kiedyś. Już widzę, że go gdzieś tam z kamerami złapali, więc no, kolejne info. To jest też dosyć duży big news, czyli hakapelici powoli zostają gdzieś tam wyciągnięci z ziemi. Nawet już w T V P o nich mówią i o jakichś ich tajnych planach i protokołach zniszczenia trzeba uważać. To jest jedne, więc to już można też się tego pozbyć. No i dobra, a teraz już tak <laughs> poważnie przechodząc do tego naszego D L C-ka. Co o D L C-ku? D L C dwadzieścia osiem złotych na Steamie, więc bardzo mało. Wydaje mi się, że za to, co tutaj jest zawarte w tym całym kontencie, to się super opłaca. No i co mamy, tak? Dwóch tam nowych lordów oczywiście z zadaniami, z tym wszystkim. Dla, po, znaczy dla jaszczurek i dla <clears throat> Przepraszam, i dla Skavenów dwaj dodatkowi lordowie, czyli w skrócie lordów będzie czterech, tak? Dodatkowo, tak to rozumiem. Po prostu jeden ten taki specjalny i dodatkowo jeszcze jeden lord. Nowe oczywiście jakieś tam jednostki, te wszystkie nowe mechaniki. Nie chce mi się kurczę tego wszystkiego kurczę czytać, może jak będę robił ten filmik z analizą taką konkretną, to to wam powiem, ale o co chodzi z tymi jednostkami, bo to jest akurat warte uwagi. Skaveni, tak? Tu mamy na przykład klan Skryre, czyli ten w którym co jest główną, że tak powiem, nie wiem, głównym tematem tego D L C, tak. Nowym lordem to jest oczywiście, no co jest, Ikit Szpon, tak? Ja się nie znam na tym lorze, nie wiem, czy dobrze to w ogóle czytam, ale jakiś tam po prostu taki powiedzmy, nie wiem, magister, inżynier, kuźwa, klanu Skryre, ten gostek, co tak fajnie takie zabawki buduje Skavenom, czyli to jest ten super legendarny lord, który będzie w D L C-ku. Dodatkowo Skaveni jeszcze dostają unikalnego lorda, tego mistrza czarnoksiężnika, czyli dodatkowo kolejny lord, czyli mamy już dwóch lordów u Skavenów. Dodatkowe jednostki, czyli zwykłe, to nie są rory. To jest tak, drużyna z bronią specjalną kulomioty, zresztą to widzimy tutaj na tym małym obrazku. No, na trailerze to byli ci pierwsi goście, tak, co tam sobie strzelali z tego minigana w te drzewa, taki w ogóle trailer inspirowany pewnie pierwszym Predatorem, jak tam sobie armii, armii z chłopakami strzelali do drzew, jak tam Predator kogoś pieprzył. Spacz Rusznice, czyli nasza drużyna snajperów, czyli ten koleś starszą, co biegnie i z takim zarąbistym, fajnym, długim riflem, czyli kolejna broń strzelecka do skawenów. I obdzieracze zagłady. Kurczę, obdzieracze zagłady to chyba są mniejsze od pół zagłady, to jest napisane na trailerze, to były... Mm, może tutaj cofnę szybko. One gdzieś tu były pokazane. Nie wiem, czy to znajdę teraz tak fajnie, tu coś jest, o właśnie. O, to są takie te dziwne koła nowe, tak? Mamy te dziwne koła, yy, czyli to są trzy jednostki do skawenów nowe, tak? Czyli mamy tak, dodatkowego lorda i trzy nowe jednostki u skawenów. I główne te jednostki to widzę takie trochę nastawione na strzelanie, więc to już ciekawie się zapowiada, jeżeli chodzi o zmiany buildów skaweńskich, tak? I powiedzmy dużo większy firepower już będą miały znowu skaweny, mimo tego, że i tak miały, tak? Przez te wszystkie działa i te yy, gutterrunnerzy, jak byli. Standardowo mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, osiem legendarnych tych rorowych oddziałów, tak? I tu mamy jakieś na przykład działo Spacz Błyskawic, Klan Braci z tarczami, Powiernicy Kadzideł, Mnichów Zarazy, czyli to jest ta chyba jednostka za tysiąc sto, drużyna z bronią specjalną kulomioty, czyli to jest ta jeden, ta nowa jednostka już też będzie miała rora, Szturmoszczury halabardy. Tu w ogóle jednostka się nazywa Strażnik Rady, to powinien być chyba Strażnicy Rady, to taki pewnie błąd, ale już mniejsza, dlatego nie lubię tych polskich tłumaczeń.
Yy, po prostu szturmoszczury z halabardą, z Guardianem, czyli goście do obstawy Lorda. Mamy jeszcze jakiś spacz różnice, czyli znowu ten nowy oddział. Obdzieraczy zagłady, czyli chyba te koło znowu rorowe. No i jeszcze koło zagłady. To jest w ogóle ciekawe, to już w ogóle jak to sobie czytam, patrzcie. Wystrzeliwuje tam super potężne pociski, które wywołują u wroga efekt podczas walki w zwarciu zniechęcenia, czyli pewnie jakiś minus na morale, więc to dosyć ciekawe będzie. I to jest jeszcze fajna informacja. Pięć dodatkowych sławnych regimentów będzie dostępnych po ukończeniu kluczowych projektów w zakazanym warsztacie. Jednostki są tylko dostępne w kampanii. Czyli to jest podobna mechanika, jak na przykład mamy na Tomb Kingsach te takie... Rory są fioletowe, tak? Rory są fioletowe, ale na przykład grając w kampanię mamy jeszcze dostęp do tych takich, nie wiem, zielonkawych albo jasno-niebieskich jednostek, tych z tego, za te słoiki, co kupujemy, tak? <clears throat> No słoiki, <laughs> teraz wywołałem kasztana, o kurde. <laughs> Jak gramy kampanię Tomb Kingsów, to mamy słoiki, te dżary, które się tam zbiera i za to mamy też ten, odblokowujemy te takie fajne regimenty. I tutaj Skaveni dodatkowo jeszcze w kampanii będą mieli raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć tych rorów, czyli łącznie, kurczę, patrzcie, ile w ogóle rorów będą mieli Skaveni, tak? Jeżeli byśmy grali w kampanii. No masakra, to jest super. Yy, czyli Skaveni, no solidny rooster dostali nowy. Za, no i to jest tylko powiedzmy za piętnaście złotych, tak? No bo ja sobie już podzieliłem tę cenę na dwójkę, bo są dwie rasy. I przechodzimy do drugiej, czyli do, do kultu Soteka, czyli jaszczuroludzie i dla wszystkich fanów jaszczuroludzi. Wiem, że kilku na scenie jest. No to jest chyba ważniejsze info, tak? Mamy tego wodza skinków, tego lorda. Nie wiem, nie chcę czytać tej nazwy, bo pewnie tu będzie patcher okrutny. Czy spróbować? No nie wiem. Tehanuin. Tehenuin, tak go będę nazywał. Tehenuin, czerwony skink. To będzie on. To będzie, no, to będzie ten lord. No, no i kim ten lord był? Tu macie takie krótkie info. Z tego, no ja tak z tego, co kojarzę, z tego całego opisu, to to wygląda, że to taki fajny skink, który sobie tam wszystkich chciał uratować, stworzył sobie jakiś tam kult wokół siebie, chodził, zabijał szczury, składał ich i wyrywał im serduszka i wszystko, żeby sprowadzić jakiegoś wężowego boga. To mi się w ogóle kojarzy z czymś innym, trochę z, Warha- z Warcraftem, ale to mniejsza. Nowe mechaniki, tak, w kampanii dla tych wszystkich, yy, znaczy dla wszystkich, dla tej nowej, no, nowego kultu i pewnie chyba dla jeszcze ludzi ogólnie. Yy, mamy oczywiście też dodatkowo lorda, czyli mamy wodza skinków, czerwonych grzbietów, czyli tego Red Crest Skinka, czyli mamy dwa, dwóch lordów też dodatkowo już na, yy, kurczę, na czym? Jak chciałem powiedzieć, no, dla jaszczuroludzi. I tak, przechodzimy. Dodatkowe jednostki do roostera jaszczurek. Mamy tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Skaveni dostali trzy, a jaszczurludzie dostali aż sześć jednostek zwykłych. To jest w ogóle jakiś obłęd moim zdaniem. W poprzednich D L C-kach, nie wiem czy pamiętacie, jak były w ogóle ten, hmm, jak to się nazywało, Crown and z Hellbron i Solarielką, to były chyba po dwie tylko, po dwie jednostki i dla mrocznych, i dla wysokich elfów, czy tam po trzy. A tutaj jaszczurludzie dostali aż sześć, kurczę, nie wiem, bo oni mieli takie dziury w rosterze, że może chyba takimi się tutaj zlitowali, że im to dali. I patrzcie, mamy tak, te Red Crest skinki, tak, czyli po prostu te skinki yy, z tymi, no nie wiem, z czerwonymi grzbietami, tak, to jest przetłumaczone, czyli skinki z wielką bronią. Mamy jakąś watachę polujących salamander, na, na trailerze też były, tak, jakiś tam oddział, powiedzmy, potworów do polowania na piechotę. Mamy jakąś pradawną salamandrę, czyli powiedzmy, podejrzewam, będzie to jeden model, jakaś duża salamandra, która też będzie takim dinozaurem fajnym. Jeźdźcy pterorozpruwaczy, czyli jakieś, nie wiem, lepsze teradony pewnie. Lepsze teradony, prastary stegadon, boskie urządzenie, czyli hmm, ten taki triceratops fajny, pewnie z jakimś kryształkiem, kolejny. I Bastiladon Arka Soteka to też było, czyli jeszcze kolejna wersja Bastiladona z Arką Soteka, to chyba z tego co kojarzę, to było coś takiego, że jakieś węże wypuszczał czy jakoś tak, tak? To właśnie widzę, wokół siebie bijących się wir węży atakujących jadem w walce, czyli będzie trucizna na tym dziadostwie pewnie. Mamy aż sześć nowych jednostek do rostera jaszczuroludzi. No, czyli teraz porównując to wszystko, to Skaveni mogą się czuć troszeczkę pokrzywdzeni. Jaszczurki dostali więcej, jaszczurki dostały dużo więcej, bo aż sześć jednostek do rostera. I też standardowo raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem jednostek tych rolowych, czyli mamy tak, prastarego tam Stegadona, mamy Świątynną Straż też z jakimś Guardianem, jeźdźcy tam terrorozpruwaczy, czyli to nowa jednostka, włócznicy na zimnokrwistych, czy jakąś jazdę, włócznicy Saurusów, wataha tych salamander nowych, skinki czerwone i jeźdźcy Teradonów. No, kurde, moim zdaniem szczerze, porównując to wszystko, wydaje mi się, że tutaj jaszczurki to solidnego boosta dostaną na multi. Ale to jeszcze oczywiście trzeba będzie wszystko wytestować, sprawdzić. No i chyba tyle, tak? Chyba tyle póki co z tych wszystkich informacji. Wydaje mi się, że większość tego tu streściłem dla Was. To było takie najfajniejsze. Mm. Co jeszcze mam powiedzieć? No chyba, co no? Kupujcie, kurczę, kupujcie D L C ka, jak oczywiście jesteście fanami jednej albo drugiej z ras. Możecie się już przygotowywać z nowym tym aspektem tutaj wszystkich jednostek na multi, bo podejrzewam, że do ligi w trakcie to ten D L C wyjdzie, bo D L C jest chyba zapowiedziany na siedemnastego, tak? siedemnastego kwiecień, więc jeszcze liga pewnie drugi sezon będzie trwać i wszystkie inne eventy tam po kolei, więc to będzie duże, duży boost dla tych dwóch frakcji na multi, które moim zdaniem i tak nie są już słabe. Aktualnie moim zdaniem Skaveni to są jedną z ciekawszych frakcji, tak? Czeremis bardzo dużo tym gra, a Czeremis jest jednak najlepszym graczem aktualnie na naszej polskiej scenie Total War, Warhammer dwa.
No i jaszczury, które też są fajne moim zdaniem. Ja też bardzo lubię jaszczurkami grać. Ciekawe roster miały, a teraz jak jeszcze dostaną dodatkowo dwóch fajnych lordów, czyli zupełnie można sobie zmienić jakiś build na multiplayerze, to jeszcze dostaniemy osiem rorów i sześć nowych jednostek. To jest po prostu masakra, żeby wszystko wytestować, to trzeba będzie znowu w Warhammerze posiedzieć dużo, dużo godzinek, żeby to wszystko fajnie wyglądało i ocenić, która jednostka się opłaca lub nie. Albo czy można jakiś fajny build tutaj wymyślić z tymi nowymi rorami. <clears throat> No, powoli mi już tu gardło siada i taką ostatnią informację, w sumie nie informację, czyli też jeszcze znalazłem oczywiście w podmętach internetu. A propos tego Czeremisa, widzieliście, no znaleźli go tam gdzieś, kurczę, nawet T V P go znalazło, że już tam wychodzi. I ja też, ja gdzieś tam się skontaktowałem z nimi i oni wysłali mi taką fotkę. Wysłali mi fotkę H K P-litów, którzy gdzieś tam sobie dyskutują. Zobaczcie sobie, patrzcie. Mamy tutaj fotkę H K P-litów, którzy gdzieś jakieś mają tajne głosowanie i teraz musimy się domyślać, który jest który. Nie wiem, to byłby Czeremis? Chyba nie. Może ktoś inny. Dziś pewnie jeszcze mamy Kasztana, Rejzela i wszystkich członków H K P-litów. Patrzcie, jak sobie spokojnie siedzą. Oni nie są tego świadomi, że ktoś im tam cyknął szybko fotkę i przybiegł i o, już każdy o nich wie. No i tyle, panowie. Tyle, panowie, tyle byłoby z tych wszystkich ciekawych informacji. No, mam nadzieję, że ten filmik tutaj wam się spodoba, na zasadzie, że dowiecie się dużo i, no, no i będziecie czekać, tak? Będziecie czekać na te wszystkie eventy, yy, co tutaj mają na tej naszej polskiej scenie być i w ogóle, czyli tak. Zapisujcie się do ligi, bo już jest trochę mało czasu. Możliwe, że będzie jakiś stream albo będą na pewno filmiki z tego turnieju w kopalni, więc to też jest, będzie do oglądania w późniejszym okresie. D L C oczywiście, jeżeli chodzi ogólnie o Total War, będzie wychodzić. No i jeszcze będą takie tajne projekty, które tam gdzieś w czasie się jeszcze ujawnią. No i chyba tyle. Podziękuję wszystkim. No i życzę wszystkim miłego dnia i będę zapraszał Was do kolejnego materiału. Cześć.